Siemane maneczko widzowie, zauważyłem, że ostatni odcinek z Mono Flying Fire tak wam się spodobał, więc postanowiłem, że zrobię jeszcze raz. Tym razem wybór padł na Pokemon Black, bo już od dłuższego czasu ta gra za mną chodziła, co w sumie może być lekko niepokojące. A jeśli chodzi o powód wybrania przeze mnie typu wodnego, który zapewne zauważyliście na miniaturce oraz w tytule, to nie wiem, w sumie jakoś tak wyszło. No i jeszcze warto wspomnieć, że dzisiejszy odcinek nie będzie na zasadach nuzlocke, gdyż ponieważ dlatego, że bo nie miałem ochoty. Ale gwarantuję wam, że jeśli pod tym filmem wbijecie 100 lajków, to zrobi mi się bardzo milutko. I dziękuję, pozdrawiam z rodzinką. Chciałem się nazwać jakoś tematycznie z wodą i nie wiem, co ja z 17 listopada miał w głowie, ale chyba nie chcę wiedzieć. Teraz coś, czego nikt się nie spodziewał. Otóż na startowe wybrałem Oszołata. Wiem, wiem, zaskoczyłem, ale o to chodzi. Element zaskoczenia musi być. Tu to wiadomo, nic ciekawego, walki z rywalami, tym plazma, więcej walk z rywalami, ale walka z liderem Sylanem to naprawdę była katorga i bardzo dobrze, że nie zagrałem tego na Nuzlocke'u. W sensie, jeśli nie pamiętacie, to w tej sali zawsze walczy z liderem, który ma Lillipupa oraz jedną z trzech małpek, która jest super efektywna na twojego startera, co sprawia, że ta walka z samym Oszołatem, bo przypominam, nic do tej pory innego wodnego nie ma, jest dość ciężka i wymaga naprawdę dużego szczęścia. Ja osobiście nie wyobrażam sobie resetowania gry po 20 razy tylko po to, żeby przejść pierwszego lidera. Prawda, długo starałem się nie przebijać level capa, ostatecznie coś we mnie pękło i wbiłem poziom 16, co i tak od razu nie pomogło, bo dopiero po szóstym razie na tym poziomie wreszcie udało mi się zbić Lillipupa bez oberwania obrażeń oraz Oszołotowi udało się utrzymać po dwóch Vine Whipach, z czego drugi był po Work-Upie i dobić Pansage'a krytycznym taklem. Wiem, że w moich poprzednich filmach mówiłem o tym, że jak którykolwiek z moich Pokemonów uczy się wymaganego HM-a do przejścia dalej, to muszę go nauczyć. Ale ja przecież nic takiego nie mówiłem. Ja w ogóle cośkolwiek mówiłem, my istniejemy, to nie jest symulacja, halo Tutaj nawaliłem teamowi Plazma, po czym Oshawott ewoluował do Dewota. Tutaj znowu nawaliłem teamowi Plazma, po czym nikt mi nie ewoluował, bo dalej nikogo więcej nie mam. Ale gdy dotarłem do Nacrene, to przed wejściem do Pinwheel Forest nareszcie do swojej drużyny dodałem Tympola, którego, fun fact, nigdy nie używałem, a często chciałem, gdy ogrywałem Blacki czy White'y. Czas na walkę z Lenorą, która dla mnie była cięższą wersją Whitney, bo tak jak właśnie Whitney miała tylko jednego dojebanego poka, tak Lenora ma dwa dojebane poki, ale nie wiem, może ja się nie znam i pierdolę jakieś kocopoły. No ale walka sama w sobie nie zajęła zbyt długo, bo wystarczyły trzy podejścia. No i Herdiera z Intimidate'em zacząłem Tympolem, o dziwo udało mi się trafić Supersonikiem, co jest dość rzadkim widokiem. Pokonałem go dwoma Bubble Beamami i wystawiła swojego nieszczęsnego Watchoga, który nie przeszedł od razu do akcji z Retaliate'em, tylko zaczął od hipnozy, którą debil nie a ja też nie trafiłem. Trafił mnie właśnie Retaliate'em.
Kurwa. Trafił mnie właśnie Retaliatem, ale dwa razy pod rząd sam się jebnął przez konfuzję Supersonika, który znowu trafił. Niestety przeżył na małej ilości życia, więc Lenora go wyleczyła i tak Tympolowi dalej udało się go zbić dość potężnie, przez co Dewott miał dość proste zadanie do zakończenia walki. Dalej coś z Teamem Plazmą, który ukradł czaszkę, więc poszliśmy za nimi w pościg, ale wiadomo, w sumie to wyjebane w to. Ważniejszą sprawą jest fakt, iż w środku lasu Pinwin możemy złapać kolejnego kompana, a jest nim Panpour i o ja No ja tej durnej małpy nie mogłem w ogóle kurwa znaleźć, ale gdzieś po 20 minutach nareszcie się udało dodać trzeciego kompana do drużyny. Dokończyłem tą fabułę i po dojściu do Kasteriu tego naukowca wziąłem Waterstone, służący do ewolucji nowo nabytego Panpura, co też go od razu ewoluowałem, bo w sumie po zobaczeniu jego movesetu uznałem, że nie ma większego sensu dalej trzymać go bez ewoluowania. Chciałem w tym momencie udać się po Skamielinę, by do teamu dodać Tirtugę, ale najwidoczniej najpierw trzeba pokonać Berga, który też nie był łatwy i wymagał szczęścia. Ogólnie jak mogliście zauważyć, to tak, wodne poki mają dość ciężki początek w tej grze. Oczywiście największy problem stanowiła Leavanny, która przez swój tryb trawiasty oraz fakt, że jest trzecim stadium ewolucji, przez co ma dość mocne statystyki w porównaniu do moich Pokemonów, była ciężka do obejścia. Moim jedynym do tej pory super efektywnym atakiem na nią był Fury Cutter Dewota, więc moja taktyka opierała się na stakowaniu tego ataku na Whirlipedzie, którym zaczynał, by móc ową Leavanny zone-shotować. Ale było to naprawdę trudne do zrobienia, trudziłem się z nim dość sporo i zasadniczo to moją taktykę można by wyjebać do kosza, bo ostatecznie pokonałem go przy pomocy Berna ze Skalda Simipoura oraz dzięki spamowaniu potek. W sensie starałem się grać chociaż bez leczenia podczas walk, ale ogólnie to mogę się zauważyć, mam dość słabą psychę. Jak mówiłem wcześniej, na pustyni wziąłem od typa z Kamilina i cofnąłem się szybciutko pach pach do Nakrin, by wskrzesić mojego żółwika, którego tak samo jak Tympola zawsze chciałem użyć w drużynie, ale nigdy tego nie zrobiłem. Więc tak, to jest prawdziwy powód powstania tego odcinka, bo chciałem te moje małe, słodziutkie kurewki użyć w drużynie. No i propos tych kurewek, to po dojściu do Nimbasy najebanie teamowi Plazma, Tympol ewoluował do Palpitoada, zyskując podtyp Ground, co od razu sprawia, że jest o wiele bardziej useful na kolejną salę, która jest oczywiście elektryczna, a no i tu to takiego słodziaczka zrobiłem. No jeśli chodzi o walkę z Elisą, to typowo jej Emolgi przez swojego Volt Switcha wkurwiały mnie niemiłosiernie oraz ich Aerial Ace'y były dość sporo mojemu Palpitoadowi, więc musiałem się leczyć, a jeśli chodzi o Zap Strike, no to tutaj to dwa matshoty i zebry już nie było tak o. Jeśli chcecie wiedzieć, kto był prawdziwym bossem tego rana, to bez dwóch zdań był nim Servine, czy w późniejszym etapie Serperior Cherena. I co wiadomo, jedynym super efektywnym atakiem na niego był Fury Cutter, więc go spróbowałem stakować na Liepardzie, ale nie, bo on ma Torment. Jeszcze mi one-shotował Poxy z Leaf Tornado i Mega Draina, w sensie serio, chyba żaden z poprzednich, jak i w przyszłych liderów nie sprawiał takich problemów, co ten liściasty wąż. Ale w końcu za 110 razem udało mi się go pokonać na moście do Driftveil. Złapałem Duckleta, to jak możecie sobie pomyśleć, ze względu na swój typ latający będzie dobrą kontrą na Serperiora. Nie. Nie był. Po nawaleniu ponownie teamowi Plazma w chłodni zmierzyłem się z Glinianem i wiadomo, nie ma tu na co mówić, bo to była czysta dominacja genetyczna. W sumie bardziej Typowa. Przeszedłem jaskinię z elektrycznymi Pokemonami, które są super efektywne na moje wodne Pokemony, po której dotarłem do Mistraton, z której udałem się do wieży na drodze siódmej, gdzie Ducklett i Doet ewoluowali. Kazałem Skyly wypierdalać do sali w Trimiga, bo za to jej płacą, nie? Dodatkowo podczas czyszczenia sali Palpitoad ewoluował do Seismitoada. Jeśli chodzi o walkę z samą Skylą, to kazałem mojemu żółwikowi, by sobie ze dwa razy pokurwił pod nosem, po czym każdego jej Pokemona zone-shotował. Tak go to podnieciło, że i on ewoluował i stał się jebanym bydlem. Dostałem wreszcie surfa, więc mogłem dodać ostatniego członka do drużyny, Frillisha. No i jeszcze złapałem Alomole, ale jej nie używałem, a na Basculina to szkoda czasu nawet na łapanie. No chyba że nie. Następnie to z takich ciekawszych rzeczy to zawalczyłem z Brysonem. Zamierzałem powtórzyć taktykę na kurwienie pod nosem dla Carracosty, tym razem 3 razy, ale w międzyczasie Vanillish używał Acid Arma, więc nie padł na jednego strzała i dość mocno obił Carracostę przy pomocy Mirror Shota. No jednak przez zmniejszony speed Scarsa Carracosta padł od razu od Briana Bertika. Wystawiłem Frillisha, ale dostał Swaggerem, obił się, ocknął się i tak zasadniczo to Bertika tak po runczusi pogłasił i padł. Samuro dostał Swaggerem, ale najpierw się przez niego przebił, a w następnej rundzie ocknął się, więc miałem taką za darmo plus 2 chyba do ataku Samurota z Revenge'em, więc możecie się domyślić, jak się walka zakończyła. Frillish ewoluował do Jellicenta i udałem się do tej smoczej wieży, czy jakiej tam, gdzie N przebudzi sobie Zekroma, coś tam jeszcze, bo na tej pustyni, gdzie po wszystkim dostałem Light Stone'a do przebudzenia Reshirama, który nie jest wodny, więc dla mnie trochę chujnia, nie wiem, po chuj mi on, ale okej. Reshiram jest częściowo smoczy. Ostatnia sala też jest smocza. Przepraszam. Ponownie chciałem powtórzyć taktykę z Carracosto, tym razem jednak kazałem mu tą skorupę wypierdolić gdzieś, bo na chuj mu ona tego go spowalnia Rel. Zdjął Fraxura lidera, obił do połowy Druddigona, ale przez Dragon też został zmieniony miejscem ze Samurotem, który dobił go krytycznym slashem. Zmieniłem na Jellicenta, a on wystawił Haxorusa, który zaczął się od razu setupować. Jellicent obił go dość mocno, po czym padł. Swanna nie dała rady go dobić, przez co się wyleczył. Swanna drugi raz nie dała rady go dobić, przez co padła i walkę dokończył Simipour. W drodze do Victory Road ostatni raz zmierzyłem się z Cherenem i jego Serperiorem i no, dzięki Bogu, że już nie będę musiał więcej. Przeszedłem Victory Road i nadszedł czas na ligę. Czy mi się wydaje, czy ja w każdym odcinku mówię, że nadszedł czas na ligę? Na pierwszy ogień wziąłem Chantal, na której użyłem Shell Szmasa. Kurwa. Carracosto i dosłownie cały jej team zone-shotowałem, jedynie jej ostatni Chandelure prawie Carracosto zone-shotował, ale na szczęście nieskutecznie. Kolejny był Grimslade. Zacząłem od Swanny, którą dwoma Ace Slashami zdjąłem jego Scraftiego. Dwa razy prawie zone-shotowała Krokodila, którego Grimslade cały czas leczył, ale w sumie to tyle, swojego losu nie zmienił. Na Lieparda wystawiłem Seismitoada, Dostał krytycznym Night Slashem, obił i wyleczył się z Drain Puncha, po czym padł od drugiego krytycznego Night Slasha. Dobiłem go Samurotem, ale zanim to dostałem zatraktę i przez 5 rund z rzędu Samurott nie zaatakował, przez co prawie padł, ale wreszcie go dobił. A Simipour dwoma Scaldami pokonał Bisharpa, kończąc walkę. Na Caitlin zacząłem Seismitoadem, po czym jej Reuniclus se nagle Energy Balla użył tak o. Wystawiłem Jellicenta, który Shadow Ballem go nie dobił, a ten użył Thunder, kurwa, czy ona została stworzona do skontrowania mojej drużyny, czy jaki chuj? Wyleczyła się, ale dzięki zmniejszonemu specdefowi od Shadow Balla padł po dwóch kolejnych. Na Gofifer zostałem i obiłem do połowy, po czym użyła sobie Thunderbolta. Nie no wiecie, tak o Game Freak sobie ponad 10 lat temu przewidział, że zagram w to Mono Water Rel. Prawie zone-shotowała Carracostę, ale ustał i dobił ją Crunchem. Musharnę for some reason chciałem zdjąć Fury Cutterami, co się okazało nieskuteczne. Wyleczyła się i pokonałem ją Simipourem. Simipour obił ostatniego Sigirifa prawie do połowy i został dobity i walkę dokończyłem Brave Birdem Swanny. Ostatniego członka Marshalla to pokonałem jedynie Simipourem i Swanną, więc mało co to mam do powiedzenia. Po serii wykurwistych cutscenek nadszedł czas na dość trudną serię dwóch walk pod rząd, na szczęście z leczeniem między nimi. Pamiętam, jak pierwszy raz grałem w Black i ledwo pokonywałem Ena, a zaraz walczyłem z jeszcze trudniejszym Ghetisem. No trzeba przyznać, że było to coś oryginalnego, bo w żadnej innej grze tego nie było. No ale wracając, gra niestety wymusza na mnie złapanie Reshirama, co też robię, używając Master Balla, no ale wiadomo, nie biorę go do drużyny. Walkę z Enem zacząłem Samurotem na jego Zekroma, bo zapomniałem, że po złapaniu od razu się walczy i nie mogłem go zmienić na inny lead, więc Samurott został rozpierdolony jednym Fusion Boltem. Wystawiłem więc chyba jedyne co mogłem Seismitoada, który go tak kąsał bulldozem, że wykąsał mu full restora i prawie zakąsał krytycznym bulldozem, ale niestety padł. Dobiłem go więc ryzykownie Swanną. Na Kinklanga wystawiłem Jellicenta, który pokonał go jednym zwykłym i drugim krytycznym surfem. Na jego Carracostę wystawiłem swojego. Nie wiem, skąd jego ma Stone Edge, ale ok. Mój nie trafi z pierwszego Aqua Taila i kiedy miał low HP, został dobity Aqua Jetem. Simipour prawie go pokonał Scaldem, ale zostawił na nim Burna, przez co dostał i tak jakby one-shota. Simipour ledwo przeżył Focus Blasta z Zoroarka, obił go trochę, po czym padł od Flamethrower. Swanną dobiłem Zoroarka i zdjąłem jeszcze Archeopsa. Użyłem Max Revive'a na Seismitoadzie, którym pokonałem Vaniluxa. Oczywiście od razu zacząłem walkę z Ghetisem. Dalej nie miałem okazji zmienić pierwszego Pokemona, więc zmieniłem Samurota na Carracostę, którym sobie mogłem Shell Smasha użyć zamiast Cruncha, no ale dobra. Cofagrigus użył Toxic, po czym dostał mniej niż połowę, użył Protecta, następnie mocno mnie obił Shadow Ballem i wiadomo, wyleczył się, po czym Carracosta padł od Toxica. Jellicent nie dał rady go dobić Shadow Ballem i został stoksykowany, ale się nie wyleczył, więc Cofagrigus padł w następnej turze. Buffalantowi Drain Punch Seismitoada bił nie za dużo, natomiast jego Head Charge bił bardzo dużo i niestety przeżył na jednym HP drugi recoil od Head Charge'a. Jak już się mogliście domyślać, Swanna na dobitkę. Następny był Eelektross, który padł po Revenge'u oraz krytycznym Razor Shellu. Kolejnego wystawił swojego 100% full legit Hydreigona na 54 poziomie. Jellicentem go podpaliłem Will-O-Wispem i zasadniczo tego wystalowałem, bo długo coś robiłem surfem, a jak miałem mało HP, to się leczyłem i tak jakoś padł sobie. Bisharp krytycznym Night Slashem zone-shotował Samurotta, którym chciałem go pokonać czterokrotnym Revenge'em. Simipourem obiłem go mniej niż o połowę HP, Max Revive'em wskrzesiłem Seismitoada i Bisharpa zdjąłem Drain Punchem. Ostateczne starcie tego odcinka: Seismitoad kontra Seismitoad. Walka między przepięknymi brzydulcami. Getsi zaczął od ustawienia Rain Dance'a, a ja go lekko obiłem Bulldozem, no i korzystając z tego deszczyku wodnego, mój przepiękny brzydulec krytycznym Muddy Waterem zdjął jego przepięknego brzydulca, kończąc dzisiejszy challenge. To w sumie nie był nuzlockiem, więc teoretycznie nie był challenge'em. A to był w sumie monorun, więc jakby był challenge'em. Ach chuj. Dajcie suba.